Nazywam się Jan Bot, jestem właścicielem firmy, która oferuje na polskim rynku rozpylacze ceramiczne marki ALBUZ. Na tym krótkim filmie pokażę Państwu, jak prawidłowo kalibrować opryskiwacz.
Aby ustalić optymalną dawkę cieczy roboczej oraz kategorię kroplistości, należy przyjrzeć się etykiecie środka ochrony roślin. Należy uwzględnić fazy rozwojowe rośliny, mechanizm działania preparatu, poziom techniczny opryskiwacza oraz warunki pogodowe. Ostateczną decyzję należy podjąć bezpośrednio przed zabiegiem, uwzględniając warunki atmosferyczne. Standardowy rozstaw rozpylaczy na belce polowej to 50 cm. Jeśli jest inny, uwzględnij to, wyliczając indywidualny wydatek. Do wyznaczenia odległości 100 metrów przydadzą Ci się paliki i sznurek. Konieczny będzie też stoper. Masz go na przykład w telefonie komórkowym. Odmierz 10 metrów sznurka i za pomocą palika wyznacz odległość 100 metrów na polu. Zmierz czas przejazdu odcinka 100 metrów na takim biegu i na takich obrotach, na których wykonujesz zabieg. Wzór na obliczenie prędkości znajduje się na przedostatniej stronie poradnika Albuza. Stałą wartość wynoszącą 360 należy podzielić przez czas przejazdu 100 metrów odczytany ze stopera w naszej komórce. Znając prędkość jazdy ciągnika i podaną na etykiecie dawkę środka, możesz odczytać ciśnienie. Pomogą Ci w tym tabele zamieszczone w poradniku Albuza na stronach 8, 9 i 10. W górnej linii odszukaj prędkość. Liczby w pionowych rzędach pokazują dawkę cieczy roboczej. Kiedy znajdziesz odpowiednią dawkę, w linii poziomej będzie napisane ciśnienie.
Pamiętajmy, tabele pełnią funkcję pomocniczą i aby zabieg był skuteczny, musi być precyzyjnie skalibrowany opryskiwacz. Jeśli ustalamy prędkość, to powinna być ona ustalona z dokładnością jednego miejsca po przecinku, czyli na przykład 5,2 km na godzinę. Dawka na hektar również powinna być podana z dokładnością do litra, a jeśli ustalamy wydatek jednostkowy rozpylacza, to z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku, czyli 1 na 23 setne litra na minutę. Na tej podstawie dobieramy prawidłowe ciśnienie i wtedy nasz zabieg będzie skuteczny i jednocześnie oszczędny. Myślę, że na tym nam wszystkim zależy.
Aby obliczyć wydatek, zastosuj drugi wzór z przedostatniej strony poradnika Albuza.
Wpisz dawkę cieczy podaną na etykiecie. Wpisz dokładną prędkość. Wpisz rozstaw rozpylaczy na belce polowej podany w centymetrach. Pomnóż przez siebie te trzy wartości, a wynik podziel przez stały współczynnik wynoszący 60 tysięcy. W ten sposób otrzymasz dokładnie obliczony wydatek w litrach na minutę. Również ta wartość może być pomocna przy odszukaniu ciśnienia. Znajduje się w tabelach poradnika Albuza. Drugie obliczenie wskaże Ci bardzo precyzyjnie ciśnienie, jakie ustawisz na manometrze. Zapamiętaj następujący wzór. Wstaw własne dane, wykorzystując wynik wydatku i wartości charakterystyczne dla rozpylaczy dobranych wcześniej dla Twojego pola. My posłużymy się teraz wartościami dla najpopularniejszych rozpylaczy, niebieskich. P1 to ciśnienie dla wydatku Q1 rozpylacza niebieskiego, 3 bary. Q2 to wynik poprzedniego wyliczenia Twojego wydatku. Q1 to wydatek mierzony w litrach na minutę dla rozpylacza niebieskiego pracującego przy ciśnieniu 3 bary. Ta wartość to 1,2. Podziel przez siebie wartości wydatków, podnieś je do potęgi drugiej, a następnie pomnóż przez wartość ciśnienia P1. Wynik P2 będzie stanowił precyzyjną wartość ciśnienia. Takie właśnie ciśnienie wyreguluj na swoim manometrze. Sprawdź, czy wszystkie dysze z pierwszej sekcji mają ten sam wydatek. Pomiar ten musisz przeprowadzić przy identycznych obrotach silnika jak przy próbie prędkości. Ciągnik musi być zahamowany, zbiornik opryskiwacza wypełniony czystą wodą, musi być włączone mieszadło hydrauliczne i wszystkie rozpylacze. Pomiaru wydatku dokonujemy poprzez podstawienie kubka kalibracyjnego. Włącz stoper i sprawdź, ile wody wypełni kubek kalibracyjny w ciągu dokładnie jednej minuty.
Warto poświęcić kilkadziesiąt minut na rzetelną kalibrację opryskiwacza. Pozwoli to Państwu zaoszczędzić kilka, kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych.